Cześć, witamy w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy akurat renówkę na warsztacie. Tutaj podczas jazdy przy hamowaniu włączał się ABS. Na desce nie było żadnej sygnalizacji jakiegoś błędu i tak dalej. Natomiast czuć było pod pedałem, tak jakbyśmy w zimie wpadali w poślizg i ABS zaczął działać. Tutaj jest taka typowa usterka i w tych Cliówkach, i w Merivach. Jeżeli chodzi o te koronki, to tutaj póki ona ma te zęby, to jest wszystko ok, ale one bardzo często, jeżeli tutaj zgromadzi się korozja, to one pękają. Tutaj widać taki ciekawy przypadek, że jest pęknięcie, a ktoś próbował tutaj kleić to pęknięcie silikonem. No ale niestety nic to nie pomoże, ponieważ tutaj już jest przerwa i ten czujnik nie będzie sczytywał. O, włożymy tutaj, gdzie to było klejone silikonem czy jakąś taśmą i widzicie, ona się cała, ta koronka rusza. Tutaj zamówiliśmy nowy zestaw z nową koronką. Wymienimy i wszystko wróci do normy. Także tutaj pomimo, że błąd się nie świeci, czujnik widzi przerwę, czyli gubi nam sygnał i mamy wrażenie, że nam się włącza ABS. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiamy.